Cześć! Witam Was serdecznie po raz kolejny na prezentacji albumowej na moim kanale. Ja jestem Justi i dzisiaj będę Wam prezentowała album ślubny, który wykonałam dla koleżanki, która niedługo będzie się bawić na super weselu dla pary młodej. Album ten zrobiłam na podstawie warsztatów, z inspiracji warsztatów Ania Tworzy. A papierów, których użyłam do zrobienia tego albumu, to Mintay Papers, jak zawsze zresztą. Album ma 4 karty, jest dosyć gruby. Dodatkowo wzbogaciłam troszeczkę go o takie złote detale. W środku zaraz będzie wszystko widać. Delikatna wstążeczka. I zapraszam do oglądania. Pierwsza strona to takie klapeczki na ćwieki. Tutaj sobie fajnie możemy wkleić podwójne zdjęcia w ten sposób. I tutaj na dole tak samo. To wszystko razem otwieramy, tą podwójną klapeczkę. I tutaj również mamy miejsce na zdjęcia. <clears throat> Dwa zdjęcia. Album jest dosyć duży, także może się troszeczkę tutaj mi w kadrze wszystko nie mieścić, za co przepraszam. Tutaj również możemy sobie fajnie umieścić zdjęcie, jakieś fajne zdjęcie ślubne. Bardzo pojemna kieszeń. Tutaj tych mat mamy bardzo dużo w różnych rozmiarach. Karta z kolekcji oraz mata 10 na 15, ale również jest tutaj też włożona mata na takie duże zdjęcie 18 na 13. Także spokojnie jakie zdjęcia z sesji ślubnej mogą tutaj się znaleźć. To wszystko razem sobie tutaj wkładamy. Karta na jakieś zapiski na przykład, które byśmy chcieli umieścić, bądź jakieś malutkie zdjęcie również może się tu znaleźć. Wszystko razem, jeszcze raz, wszystko razem w ten sposób zamykamy na sznureczki. Głównie sznureczki są w tym albumie, dlatego że to jest dość proste rozwiązanie, a nie każdy po prostu wie, jak otwierać różne klapeczki. Użyłam tutaj też kalki do zabezpieczenia, ponieważ czasem te kółeczka, różne tutaj właśnie klapeczki czasem o siebie się zahaczają, więc z tego względu, żeby ten album zabezpieczyć, użyłam też kalki. Kolejna strona. Tutaj oczywiście mieliśmy pierwszą stronę, to jest ta strona wykorzystana okładkowa, więc nie marnujemy miejsca. Pierwsza strona albumowa.
Tutaj na klapeczki takie, trzymadełko. Czekasz na tę jedną chwilę, gołąbeczki i dwa miejsca na zdjęcia 10 na 15. Tutaj wklejamy. To wszystko otwieramy i tutaj możemy wkleić zdjęcie 13 na 18. Tutaj możemy to miejsce zostawić. Możemy wkleić tutaj duże zdjęcie 13 na 18. Możemy również wkleić sobie tutaj dwa zdjęcia 10 na 15. Bądź jakąś kompozycję tutaj możemy ułożyć. To wszystko otwieramy i mamy kolejną kartę z kolekcji z szampanem i karty z kolekcji tutaj mamy na zdjęcia. Po drugiej stronie złoty akcencik w postaci takich serduszek. Tutaj mamy na dwa zdjęcia klapeczki i piękną tutaj grafikę z parą młodą, tym samochodem i tutaj ucięło kawałek kościoła. To wszystko sobie zamykamy. Tutaj mamy pokazane, w jaki sposób właśnie te zdjęcia możemy wkleić. To wszystko sobie zamykamy na ten sznureczek, żeby to wszystko razem trzymało. Pomiędzy kartami mamy ukryte jeszcze kieszeń na taką kartę. Ta karta może tutaj służyć nam na takie duże zdjęcie 13 na 18, z drugiej strony również, bądź dwa zdjęcia o wymiarach 10 na 15. I tutaj specjalnie nie podklejałam do końca. Jeśli para młoda będzie chciała sobie wkleić te dwa zdjęcia 10 na 15, to specjalnie tutaj właśnie nie podklejałam tego kółeczka z jednej strony, żeby można było wsunąć zdjęcie. I taka karta dwustronnie może być wyklejona dowolnie zdjęciami. Także dodatkowe miejsce wykorzystane na zdjęcia. Bardzo fajna opcja moim zdaniem. Kolejna strona. Jest to taka brama z ramką na zdjęcie. O, jeszcze jest papier niewyrobiony. Dobrze. O. Chociaż tak, ta karta ma pod spodem podklejone taśmy. Dlatego tutaj w ten sposób wkładamy sobie zdjęcie. Oczywiście tam pchamy do końca, ale teraz, żeby nie uszkodzić, nie chciałabym tego tak na chama ciągnąć. To sobie otwieramy i w ten sposób mamy jeszcze dodatkowe miejsca na zdjęcia w takiej bramie pop-up. W ten sposób i w ten sposób zamykamy. Bardzo fajne, ciekawe, interaktywne takie rozwiązanie. Znowu kalka. I tym razem klapeczka z kopertką.
Otwieramy. Tutaj mamy miejsce na duże zdjęcie 13 na 18 do wklejenia. W ten sposób. Tutaj mamy miejsce na mniejsze zdjęcia, bądź kartę z kolekcji, bądź jakieś luzem oraz inne. Możemy tutaj wrzucić pamiątki, jakieś zaproszenia, zaproszenie ślubne, albo jakąś winietkę, albo jakieś życzenia lub inne jakieś drobiazgi. Ta koperta jest dosyć taka, tam możemy troszkę wepchać. Tutaj mamy takie klapeczki, góra-dół, czyli na każdym trzy zdjęcia możemy wykleić. W ten sposób, w ten sposób i w ten sposób. To sobie oczywiście otwieramy i mamy znowu miejsce na karty do zdjęć. Te karty i gąbeczki tutaj słodkie. Te karty możemy obklejać dwustronnie bądź jednostronnie. Ja raczej bym preferowała włożyć więcej kart i obkleić jednostronnie, z tego względu, że jeśli wywołujemy zdjęcia w błysku, to te zdjęcia lubią się kleić do siebie w tych kieszonkach. Więc żeby uniknąć dodatkowego zniszczenia zdjęć, radziłabym raczej wyklejać to jednostronnie, natomiast więcej tych kart. Tutaj się zmieści bardzo dużo w tych kieszeniach, bo one są bardzo głębokie karty, także spokojnie. Kolejna strona. Tutaj oczywiście w środku mieliśmy tą kartę dodatkową. Otwieramy oczywiście na kółeczka i ćwieki. Najpiękniejsze wspomnienia. I dwie klapeczki na zdjęcia 10 na 15, góra i dół. Tutaj wklejamy. O, niestety album jest tak duży, że ledwo mieści mi się tutaj w kadrze. Tutaj również możemy wykleić zdjęciem tym dużym 13 na 18 bądź zdjęciem 10 na 15. Tak. Tutaj dodać na przykład jeszcze tutaj jakieś kompozycje kwiatowe, czy jakieś dodatki z kolekcji. Z drugiej strony również 13 na 18 wyklejamy. I tutaj również 13 na 18. Tutaj natomiast mamy dwie klapeczki 10 na 15 z jednej i drugiej strony oraz podwójną kieszeń i kartę z kolekcji. W takiej podwójnej kieszeni też tutaj mamy 3, 4 chyba nawet karty, tylko jest tutaj chyba skleiła mi się dwie. No nie mogę tego rozkleić teraz. No i tutaj też mamy sporo tych kart z kolekcji. I taki kwiatowy wzór. Cała kolekcja jest dosyć taka różowa, taka dla pani młodej, nie pana młodego, więc starałam się jak najwięcej tutaj tych papierów szarości, zieleni dodać, żeby ten album nie był taki mdły po prostu, niezbyt taki cukierkowy, bo jeśli chodzi o panią młodą, no to zawsze te kwiaty, a pan młody no zostaje tak w tyle. Z tymi kolorami ślubnymi, że tak powiem. Kaleczka. Ich dwoje równa się miłość. Znowu ćwieki i kółeczka. O.
To już mamy trzecią kartę albumową. I to otwieramy w ten sposób do góry. To otwieramy jeszcze na dół. I to unosimy i mamy taki pop-up. Ja przesunę, żeby to było w miarę dobrze widoczne. I tutaj również wyklejamy sobie trzema zdjęciami, czterema nawet. To wszystko zamykamy. Najpierw to, później ta duża klapeczka, która zmieści zdjęcia 13 na 18. Mała. O, bo nam się złapało. I tutaj zrobiłam z papieru, po prostu na pół rozcięłam, żeby była kontynuacja, jeden wzór tutaj z tych klapeczek z tymi gołąbkami. Powiem szczerze, że z tą kolekcją ślubną od Mintaja wcale łatwo się nie pracowało. O ile grafiki są piękne, to bardzo ciężko było to wkomponować w album. Kolejna karta. I przechodzimy dalej. Rameczka na zdjęcie. I żyli długo i najszczęśliwiej. Otwieramy sobie. I tu mamy jeszcze ukryte dwie klapki na zdjęcia. To wszystko znowu otwieramy. Kolejne miejsce na zdjęcie 10 na 15. Tutaj oczywiście możemy zostawić ten papier. Możemy go wykleić dużym zdjęciem o wymiarach 13 na 18. Możemy wykleić zdjęciem 10 na 15, dodać tutaj jakiś napis jeszcze dodatkowy, bądź jeszcze tutaj jakieś kwiaty czy inne detale ślubne. To otwieramy, oczywiście wyklejamy 13 na 18 i mamy tutaj dużą grafikę. I spokojnie możemy tutaj wkomponować fajne zdjęcie koło tych gołąbków i baloników 10 na 15, ale również możemy oczywiście wkleić tutaj na przykład 13 na 18 w ten sposób, żeby jeszcze te tutaj gołąbki widać, bądź po prostu wklejamy zdjęcie 13 na 18 tutaj. Dowolność jest różna. Co sobie tylko wymarzymy, możemy tutaj stworzyć, wykleić. Album też jest tak zrobiony, żeby można było w dowolny sposób właśnie powyklejać sobie nie tylko, że te klapeczki, ale w środku też możemy sobie sami skomponować jakieś miejsca do wykorzystania wklejenia. Ostatnia z tych kart, stron.
Najważniejszy dzień w życiu. Oczywiście kółeczka, ćwieki, sznureczek i otwieramy. Klapeczka 10 na 15, 13 na 18, no tutaj już nie wykleimy zdjęcia, ale w środku tutaj mamy miejsce. Dodatkowo tutaj możemy zostawić tą grafikę z tą kłódeczką, kwiatami, ale możemy też wykleić dwoma zdjęciami 10 na 15. O, bądź kolejnym dużym zdjęciem 13 na 18. I tak samo możemy zrobić z tej strony. Albo dwa zdjęcia 10 na 15. O. Albo duże zdjęcie 13 na 18. Także i kolejna kieszonka z matami na zdjęcia, z kartą z kolekcji. Tym razem też, tak jak wcześniej z tymi klapeczkami, to jest jeden arkusik. Tak skomponowałam, żeby to razem grało. I serduszko. Wszystko zamykamy. I ostatnia karta. Tutaj. Następna strona to takie trzymadełka. Napis „Łatwo jest Cię kochać”. Starałam się na każdej stronie tutaj umieścić jeden napis na tej jakby głównej stronie, kiedy otwieramy. I tu w środeczku mamy dwie klapeczki. Również dalej kontynuacja, jakby jeden arkusz przecięty na pół, to jest kawałek tego kościółka. I w środku tutaj mamy karty na zdjęcia o wymiarach 10 na 15. Tutaj możemy te 10 na 15, ale również tutaj jeszcze możemy wkleić 10 na 15. O, także nie będzie tego widać. I tu wszędzie zdjęcia. I tutaj też mamy akcencik tego zielonego, żeby ten róż tutaj nam nie przytłaczał tego wszystkiego. Zamykamy. I już tutaj mamy ostatnią stronę okładkową. Mnóstwo szczęścia na horyzoncie napis. Odwijamy. Dwie klapeczki, kieszonka, maty na zdjęcia. Tutaj mamy kartę z kolekcji. Tu karty z kolekcji też wzbogaciłam troszeczkę o ten złoty akcencik. I jeszcze dodatkowo na kilka zdjęć mamy taki wodospadzik. W ten sposób sobie tutaj możemy tutaj, tutaj wkleić, tutaj, tutaj. Także jeszcze dodatkowo mamy tych zdjęć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć jeszcze dodatkowych zdjęć tutaj mamy na tym wodospadzie. Tutaj też duże miejsce na 13 na 18 na zdjęcie. Serduszko znowu, akcencik. I zamykamy.
Wszystko razem. Mam nadzieję, że ten album spodoba się młodej parze, że w fajny sposób wykorzystają sobie zdjęcia, wkleją sobie zdjęcia z tych wyjątkowego dla nich <clears throat> wydarzenia. Tak się prezentuje. Jest to naprawdę bardzo duży album. Dziękuję wszystkim za cierpliwość i uwagę i mam nadzieję do zobaczenia. Pa!